Cześć! Nie tak dawno temu zrobiliśmy wywiad z Adamem Gełdonem o wilkach. Wywiad możecie zobaczyć tutaj w opisie pod tym filmem. I dostaliśmy od Was wiele informacji zwrotnych, że bardzo Was ten temat zainteresował. Dostaliśmy również informację o tym, że chcielibyście usłyszeć wywiady z takimi specjalistami jak Adam o innych zwierzętach. Tym razem pada na żubry. A jeżeli mówimy o żubrach, to niewątpliwie taką specjalistką w Polsce jest Wanda Olech-Piasecka, profesor SGGW, prezes Stowarzyszenia Miłośników Żubrów. Jeżeli mówimy o jakimś sukcesie ochrony tego gatunku w Polsce, to niewątpliwie jest z nim związana ta osoba. Chcemy jednak, żebyście razem z nami uczestniczyli w tym wywiadzie, dlatego zachęcamy Was do zadawania pytań pod tym filmikiem. My te pytania zbierzemy jako zagadnienia albo jako konkretne pytania i przekażemy je pani profesor. Te łatwe, trudne, kontrowersyjne, pamiętajcie, nie ma głupich pytań. Czekamy na wszystkie Wasze komentarze. Wywiad ukaże się na tym kanale już niebawem. Cześć i do zobaczenia.